Cześć, witajcie w kolejnym odcinku serii dziesięć dwadzieścia tysięcy złotych. W dzisiejszym odcinku dla odmiany samochód za trzydzieści tysięcy złotych. Zapraszam do oglądania. dziewięćdziesiąt, znowu trójka, przedtem była dziewięćdziesiąt jeden, dzisiaj mamy trójkę. Dlaczego za trzydzieści tysięcy? Tamta była za dwadzieścia, a ta jest za dziesięć. Szukamy tych dziesięciu tysięcy. Gdzie to schowali to dziesięć tysięcy? dwa zero, sto pięćdziesiąt koni. Na pewno nie tutaj. dziesięć tysięcy. Coś piszczy. Fotele takie same. Nawigacji nie ma. O, automat. No, jakieś drobne bym znalazł. E, szyberdach jest. No, klimy pewnie nie ma. No, ale jakaś zaleta jest. W sedanie. O, no coś żeśmy znaleźli. Mamy gaz. A tak na serio. Gdzie jest to dziesięć tysięcy? Dla mnie, dla mnie osobiście, szyberdach fajna rzecz, dopłaciłbym. Super lampy. Świetnie te lampy, świetnie świecą, ładnie wyglądają. Naprawdę warto za nie dopłacić. Koszt jednej sztuki dwa i pół tysiąca złotych w tych granicach. Zderzakiem pakietowy, dla mnie to nigdy tam nie robiło, ale wiem, że zderzak też w granicach tysiąc, tysiąc pięćset złotych, także też fajne. Ja bym nie dopłacił, ktoś może. Do tych lamp bym dopłacił. Jedziemy dalej. Tarcze mamy zwykłe, tam mieliśmy nawiercane. Felgę mamy większą, podobną, ale większą. Tu jest dziewiętnaście cali, dwieście piętnaście na trzydzieści pięć profil. Dokładki na progach też mamy, M-pakietowe, no to, to na plus, też to fajnie wygląda. Czy ja bym dał? Chyba nie. Nie jestem jakimś zwolennikiem M-pakietu. Ładnie to wygląda, ale nie za te pieniądze. Z tyłu lotka. Powiem Wam szczerze, jakbym miał sedana, za tą lotkę bym dopłacił. Bardzo mi się to podoba. Do zderzaka, mówię, nie, dla mnie te zderzaki nie mają jakiegoś dużego znaczenia. Ale lotka super, lampy tylnie też na plus. Także tutaj jakieś pieniądze żeśmy znaleźli. No elegancko, B M K. Dobra, dalej. Co ma, co ja bym chciał mieć? Automat myślę, że tak. Automat fajna sprawa. Jak tamtą kupowałem, to ma dziewięćdziesiąt jeden, no to fajnie by było, ale jakoś, mówię, w tych pieniądzach nie wydziwiam jej. Ale ma to, co tamtej nie ma i co tej brakuje. No odwrót, co ta ma, a tamtej brakuje. Cup holder, naprawdę bardzo, bardzo mi to brakuje. Co żeście widzieli w piątek, jest dokładany, założony i ten. Nie ma tego wyświetlacza. Na tym wyświetlaczu tak naprawdę nic nie ma, ale mi się to bardziej podoba. Yy, czy bym kupił? Jak kupowałbym? Czy by to miało znaczenie? Myślę, że nie, jeżeli by takie dwie takie same były, ale lepiej tamta na plus, że ma lepiej ten wyświetlacz. Tu mamy kierownicę w M-pakiecie.
No fajnie to wygląda, nie mogę powiedzieć. Ładnie to wygląda. Czy ja bym dał? Nie. To już Wam mówię. Fotele mamy te same. Szyberdach to na pewno bym ze trzy tysiące dołożył. To Wam powiem normalnie, jak kiedyś na tym nie zależało, tak teraz jestem zwolennikiem szyber dachu. Jest to fajną, fajną rzeczą. Ale podsufitki czarnej nie mamy, czyli mamy tylko zewnętrzny M-pakiet, a w środku mamy kierę z M-pakietu. Fajna jest ta półka, dlatego że nie ma tego wyświetlacza. Tutaj mamy normalnie iDrive, a jeżeli nie ma wyświetlacza, tego nie ma. I ta półka nawet Wam powiem, że przydatna, bardzo fajna jest. Podłokietnik jest taki sam, też chłodzony, także tutaj na plus. Cztery szybki w prądzie. Szukam, szukam czegoś, szukam dalej tych dziesięciu tysięcy. Gdzie one są? Wejdziemy sobie do tyłu, czy się tak samo źle wsiada jak do tamtej. Tak samo źle. Myślałem, że przez ten słupek będzie gorzej. Nie, nie przeszkadza. Mi akurat ten słupek nie przeszkadza. Wchodzi się tak samo źle jak do tamtej. Chociaż może dlatego, że jestem za gruby. Oj, mam minus znowu. Podłokietnika tu nie mamy. A ja to lubię. Czasami mi się zdarza z tyłu. Tu tak wszystko tak samo. Tu na głowę. No jednak ten dach gdzieś załamuje. To gdzieś jednak jest ciutkę niżej w sedanie niż w kombi. No tak, wszystko tak samo. No co, bagażnik, powiem Wam, jak kupowałem tamtą E dziewięćdziesiąt jeden, też chciałem dwulitrową, taki sam silnik jak jest tutaj, z gazem była, tylko że był ten boiler. I foteli się nie dało rozłożyć, także uważam, to po co wtedy kombi, jak foteli się i tak nie rozłoży, dlatego też nie kupiłem tego samochodu z gazem. Montuje się te butle pod spodem. Kolega miał w sedanie, to miał tam przerobione, coś miał wydech i miał tą butlę, tylko ona chyba za duża nie była, trzydzieści pięć litrów jakoś tam. No ale już był ten bagażnik ten. W tej wersji fotele się nie rozkładają. To jest dziwne, że w sedanie się fotele nie rozkładają, w E trzydzieści sześć też tak miałem, się nie rozkładały, a no tutaj się nie rozkładają. Jest to dodatkową opcją. Ale w A cztery, B sześć spotkałem też, fotel się nie rozkłada, także to fotel, kanapa. Także to nie jest tylko minus tego samochodu. Dla mnie jakiś to minus jest, ale czy dla każdego jest ok. Coś o tym konkretnym modelu, o tamtym jest, link macie w opisie lub wam tutaj gdzieś wyskoczy, chyba tutaj. Tak, to jest dwa zero sto pięćdziesiąt koni, automat, dwa tysiące siódmy rok, przedliftowa wersja w M-pakiecie zewnętrznym. Wygląda to naprawdę bardzo ładnie, wygląda dużo ładniej, znaczy dużo, no ładniej wygląda niż tamta. Dla mnie te zderzaki mogłyby być, nie musiały być, ale naprawdę lampy to tu chyba w nocy wykręcę i przekręcę do swojej. Wyglądają te lampy naprawdę ślicznie i super. Felga dziewiętnastka, też myślałem założyć dziewiętnastki, tylko że tam gdzie jeżdżę w tę stronę są duże dziury przez taki kawałek i też oponę wziąłem na czterdzieści pięć, nie na trzydzieści pięć i osiemnastkę, nie dziewiętnastkę. No ze względu, żeby tych felg tam nie pogiąć. Tam już naprawdę trzeba dosłownie pięć do dziesięciu na godzinę, jak się uda. Jest tam taki odcinek trzysta metrów, żeby przejechać. Dlatego też nie założyłem dziewiętnastek, tylko osiemnastki, ale mówię cenowo, no gdzieś tam jest troszkę, troszkę różnicy w tym. Fajnie tutaj mamy, tak już wspominałem, jest ten szyberdach. No i ten tył ma, ta lotka, wygląda to świetnie.
Wnętrze, co Wam jeszcze do wnętrza wrócimy, to u siebie też chciałem zrobić, ale już nie zdążyłem. Yy, srebrne, po prostu tam u mnie było srebrne, a tu jest fajnie z karbonem. Ja chciałem chociaż to zrobić taki, oczywiście folią też tak by wyglądało jakby a la piano black. Także to tu też ładnie i ktoś naprawdę robił, kto umie, bo jest to bardzo, bardzo fajnie położone, bardzo dobrze.
We're back from the dead.
Hell yeah.
O czym jest ten odcinek? Tamta kosztowała dwadzieścia, ta kosztuje trzydzieści. Gdzie jest ta różnica? I już Wam powiem tak. Lampy sześć tysięcy, które możemy założyć do tamtej. Lampy sześć tysięcy, zderzaki dwa, przepraszam, lampy chyba dwa i pół mówiłem, plus montaż mamy sześć, zderzaki dwa, dwa i pół, mamy osiem i pół tysiąca i tamta też ma M-pakiet zewnętrzny. Felgi możemy wymienić, nie musimy. I co byśmy jeszcze dodali? Silnika się nie czepiam, bo jeden woli silnik benzynowy, drugi woli diesla, jednemu wystarczy sto trzydzieści koni, drugiemu dwieście jest mało, także do tego się nie czepiam. Ceny są gdzieś podobne, auta, które mają piętnaście szesnaście lat, te ceny tych silników, czy jest większy, czy mniejszy, ta cena tego silnika jest, tego samochodu z takim silnikiem, czy takim jest w miarę podobna. Co bym chciał, żeby było w tamtej, już teraz obojętne, ale żeby był szyberdach, no też tego nie ma, także chociaż przy zakupie, mówię, siedemnastoletniego auta ten szyberdach zrezygnujemy, tak samo jak mówiłem wcześniej o tej nawigacji. Ale najważniejszą rzeczą w tym samochodzie, tamten ma przejechane czterysta czterdzieści tysięcy. A zobaczcie, ile ten ma. Patrzcie na ten przebieg. Kogoś poniosło. Ja rozumiem, jakby zrobić dwieście osiemdziesiąt, ale sto osiemdziesiąt cztery? Nie, ale tak na serio, samochód według jakichś tam dokumentów, sprawdzania po winach i tak dalej, on naprawdę ma ten przebieg. Chyba że go ktoś wcześniej dobrze cofał, ale według dokumentów od początku ten przebieg gdzieś się zgadza. Także tu wydaje mi się, że tą cenę robi największą ten przebieg. No, samochód też naprawdę, jak widzicie na zdjęciach, na filmie, się świeci, właściciel też o niego dba. Naprawdę jest bardzo ładnym, bardzo zadbanym samochodem. No i ten przebieg, czy jest, właściciel nie twierdzi, nie jest zwolennikiem, jeżeli by miał dwieście osiemdziesiąt tysięcy, też by mu to nie przeszkadzało. No ale tutaj mamy sto osiemdziesiąt cztery, tak jak książka w Polsce pisze, idealny samochód do sprzedaży. Tylko jest naprawdę zadbane, wypolerowane się idzie przewrócić. Nie, no te dziesięć tysięcy przy przebiegu ma znaczenie. Tamten ma czterysta czterdzieści, ten sto osiemdziesiąt i wydaje mi się, że głównym Główną ceną tego samochodu, tak wyliczałem zderzaki, lampy. Są ludzie, którzy nie, nie zależy im na to, chcą po prostu ładny samochód. No i kupują, no i patrzą też na przebieg. No tu mamy te sto osiemdziesiąt cztery, właściciel mówi, kupił go jak miał sto sześćdziesiąt tysięcy. No autko naprawdę, w porównaniu do tamtej, tam była ta kierownica roztargana, którą trzeba było wymienić. Fotel, wam powiem, jak postawimy te dwa samochody, to fotel widać po tym, że jest dużo nowszy. Chociaż tamten ma czterysta czterdzieści, czy był wymieniany, to też tego nie wiemy, ale B M W wytrzymywało, B M W jest zrobione z dobrych materiałów. Te drzwi, zamykanie tego wszystkiego tak samo się zamyka tutaj i tam. Tamtej by się przydała polerka. Tu jest dbany ten lakier z jakiś wosk położony, właściciel też o to dba. No i wygląda to bardzo, bardzo ładnie. Także co? Tyle w dzisiejszym odcinku. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję. Piszcie w komentarzach, czy wyście dopłacili te dziesięć tysięcy do tego samochodu. Czy wolelibyście takie z większym przebiegiem i dziesięć tysięcy tańszy? Czy dla Was M-pakiet ma znaczenie, czy nie ma? Ja mówię, mi najbardziej się podobają te lampy. Nie dyskutujemy o tym, że tamten był kombi, tu sedan, bo ja mogę chcieć sedana, ty chcesz kombi, ja chcę diesla, ty chcesz benzyniaka, także to już każdy co inaczej. Chodzi o sam model. Także co, piszcie w komentarzach, do następnego odcinka. Cześć!